Dzięki swej niebywałej władzy poznawania człowiek, obdarzając sensem, wartością i realnym istnieniem świat, równocześnie zapoczątkowuje proces jego rozpadu. Wielkie znikanie trudno uznać za li tylko wirtualną przemianę rzeczy, zapadanie się w przepaść rzeczywistości. Oznacza ono bowiem nieskończone dzielenie się podmiotu, niepowstrzymane i samonapędzające się rozprzestrzenianie się świadomości, ścieranie na proch i rozpylanie aż po najdrobniejsze zakamarki rzeczywistości.